No dzisiaj oczywiście piękna uroczystość przede wszystkim przy pięknej pogodzie. Dzisiaj rozdajemy klucze i umowy do mieszkań właśnie w tym nowo wybudowanym obiekcie. No i po prostu niektórzy, jak sądzę, jeszcze przed świętami będą mieli szansę się tu wprowadzić. Być może spędzą tutaj pierwsze święta. Jest to naprawdę historyczna chwila dla Kamiennej Góry. Cieszę się ogromnie z tego, że udało się to tak właśnie doprowadzić do takiego finału i że jesteśmy pierwszym miastem w Polsce, które wybudowało właśnie taki budynek modułowy w konstrukcji szkieletowej, drewnianej i w tak szybkim czasie. Ja przypomnę, że tak fizycznie był składany w ciągu trzech w zasadzie dób i później już oczywiście prace wykończeniowe, instalatorskie, wszelkie inne, zagospodarowanie terenu również tutaj, jak Państwo widzą, więc dużo było jeszcze prac, które trzeba było wykonać. Natomiast samo składanie tego 24-lokalowego obiektu trwało dosłownie 3 doby. Te procedury związane z kwalifikacją wniosków, z analizą kryteriów, którymi nie zaostrzyliśmy, ale chcieliśmy je tak wyśrodkować, żeby jak najwięcej osób mogło korzystać właśnie i składać swoje wnioski.
Zaostrzyliście je?
No a potem była oczywiście analiza przez Komisję Rady, która akceptowała lub odrzucała niektóre wnioski. No i oczywiście nasz Wydział Spraw Lokalowych w tym uczestniczył, a potem była też wizja na miejscu. Nie wszystkim tym, którzy złożyli wnioski, podobały się nasze wskazania. Wobec tego trzeba było dopasować wskazania konkretnych lokali do potrzeb konkretnych przyszłych lokatorów. Wobec to troszeczkę trwało. Trwało trochę moim zdaniem za długo, ale jak powiedziałem, cieszę się, że jesteśmy już na finale tego właśnie pięknego przedsięwzięcia.
Panie burmistrzu, 24 lokale teraz. Za chwilę rusza kolejna ważna budowa Aleja Wojska Polskiego.
Tak, ona w zasadzie już ruszyła. Tam już wykonawca, który został wyłoniony w przetargu, ogrodził obiekt i zaczął prace rozbiórkowe, a tak naprawdę w tym momencie oczyszcza z różnych instalacji, ze sprzętu, który tam został. Zostawili go również byli mieszkańcy. No i podobnie jak tutaj, bo tutaj ten budynek powstał w miejscu zaniedbanej, niezamieszkałej ruiny, podobnie jak tutaj na Wojska Polskiego, właśnie w miejsce takiej starej, można powiedzieć popularnie, chałupy, powstanie obiekt na 15 tym razem mieszkań, więc będziemy mieli na początek 40 nowych mieszkań komunalnych w Kamiennej Górze.